Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku na kanale Lektury Szkolne. Dzisiaj omówimy sobie Jądro ciemności. Wiem, że ten filmik miał ukazać się w poniedziałek, ale niestety z powodu pewnych trudności technicznych jest on dla Was dostępny dopiero dzisiaj, za co Was przepraszam. Więc szybciutko przejdźmy sobie do tego utworu. Jaka jest jego problematyka? Przede wszystkim mamy tutaj do czynienia z imperializmem. Jest pokazany imperializm, a w zasadzie jego bardzo dosadna krytyka. Conrad krytykuje imperializm. On pokazuje nam, że e, tak naprawdę człowiek, ten kolonizator wyrwany ze świata cywilizacji, staje się dziki. Em, Conrad pokazuje nam w swoim utworze to, że liczy się tylko zysk, liczy się chęć zysku. Koszta są nieważne. Cel uświęca środki, tak? Możemy tutaj tak powiedzieć. W tym utworze dla białych ludzi, którzy jechali do Afryki, liczyła się tylko kość słoniowa. Kość słoniowa była tym głównym celem, a oni chcieli pozyskać jej jak najwięcej, bez względu na to, jakimi środkami. Mamy postać Kurtza, który jest tyranem. Jest to kolejny, kolejny tutaj problem w tej, e, poruszony w, te, w tym utworze. Postać tyrana, którym jest Kurtz. Jemu się wydaje, że jest Bogiem, jemu się wydaje, że jest lepszy od innych ludzi, jemu się wydaje, że przez to, że jest biały, przez to, że e, jest otoczony murzynami, ma prawo do tego, żeby traktować ich tak, jak jemu się to żywnie podoba. Ci, którzy się buntują, zostają zabici, ich głowy zostają nadziane na pale ku przestrodze innym. On zachowuje się nieco jak Bóg, decyduje o ludzkim życiu lub śmierci. Jest taką postacią tego kolonizatora bardzo, bardzo negatywną i tak naprawdę pokazuje nam to, w jaki sposób zachowuje się człowiek, który nie musi przestrzegać narzuconych przez cywilizację konwencji. W utworze mamy do czynienia również z wielogłosowością, to znaczy, że jeżeli na przykład chodzi o charakterystykę Kurtza, nie poznajemy tego człowieka tak naprawdę, poznajemy go dopiero pod koniec, w czasie jak on już umiera, natomiast nie, nie mamy okazji poznać go osobiście poprzez jego czyny, poprzez jego wypowiedzi. Natomiast poznajemy go, Marlowe, nasz, nasz, nasz główny bohater tutaj poznaje Kurtza przez e, to, co słyszy. On ciągle słyszy jakieś głosy, ciągle gdzieś na, na tej drodze do Afryki, którą on odbywa, e, spotyka ludzi, którzy o tym Kurtzu opowiadają, albo jemu bezpośrednio, albo słyszy rozmowę jakichś ludzi. I to jest ta wielogłosowość. Niektórzy są Kurtzowi przychylni, inni nie. E, I właśnie w ten sposób tego bohatera poznajemy. W Jądrze ciemności mamy również do czynienia z motywem podróży w takim dosłownym znaczeniu, jako ta podróż, czyli przemieszczanie się z jednego miejsca na drugie. Natomiast również ma ono znaczenie takie metaforyczne. Ma znaczenie takie, jest to taka podróż dążąca do poznania siebie, do poznania świata, do poznania prawdy o świecie. I Marlowe tę prawdę poznaje. On wyrusza z Londynu, gdzie ludzie traktują kolonializm jako coś e, bardzo dobrego. Oni są dumni z tego, że ich kraj Kolonizuje te, te, te dzikie e, ludy. Natomiast Marlowe, wchodząc w ten świat, wchodząc, im głębiej wchodzi w tę Afrykę, tym, tym, tym bardziej widzi ten świat, tym po, poznaje prawdę, że to jest tak naprawdę okrucieństwo, że biali ludzie są w stosunku do tubylców bezlitosni. Podróż Marlowe'a możemy troszeczkę porównać do e, boskiej komedii Dantego, gdzie on wchodzi w to piekło i, ma, i są te, te poszczególne kręgi piekła i im dalej idzie, tym głębiej się w to piekło zanurza. I tutaj mamy, jest pewna ta analogia. Im Marlowe głębiej wchodzi w Afrykę, głębiej on wchodzi, tym, tym bardziej widzi, że ludzie, którzy są e, właśnie coraz, coraz bliżej tego serca Afryki, biali ludzie, oni są coraz bardziej zepsuci, coraz bardziej bezlitośni, okrutni. I sercem tego jest jakby właśnie nasz, postać naszego Kurtza, który już tutaj jest tym właśnie okrutnym, bezlitosnym tyranem. Ogromnie ważnym motywem w tym opowiadaniu jest kolonializm. Kolonializm jest pokazany jakby z dwóch stron. Z jednej strony mamy ciotkę Marlowe'a, która jest bardzo dumna z tego, że to jej krewniak będzie właśnie w tym ogromnym dziele, jakim jest kolonializm, brał udział, że będzie cywilizował, oświecał te ludy. I tak postrzegali kolonializm ludzie, którzy nie mieli z nim bezpośredniej styczności. Natomiast Marlowe, wchodząc w ten świat, tak jak powiedziałam, zaczyna obserwować to, co, co dzieje się z białymi ludźmi, kiedy oni e, nie są obserwowani przez, przez innych ludzi. On właśnie widzi e, to wykorzystywanie tubylców tylko po to, żeby właśnie te, uzyskać jak najwięcej tej kości słoniowej. Ta kość słoniowa jest czymś, co nam się przewija przez cały nasz utwór. Również Conrad tutaj w tym utworze porusza kwestię tego, do jakiego stopnia możemy poznać innych ludzi. Tak jak już wspomniałam, tutaj mamy Kurtza, którego poznajemy przez te głosy, jakie słyszymy. Pamiętajcie o tym, że jeżeli e, poznajemy, dowiadujemy się o czymś, czy to o człowieku, czy to o jakiejś sprawie od ludzi, każdy ma swój punkt widzenia, każdy przedstawia nam sprawę ze swojego punktu widzenia, więc jest to subiektywne. Tak naprawdę poznając świat przez e, opowieści innych, nie jesteśmy w stanie go poznać w taki obiektywny sposób, ponieważ nasza opinia będzie bazowała na tym, co usłyszeliśmy od innych ludzi. Także tutaj Conrad właśnie porusza tę kwestię dotyczącą e, tego, jak, do jakiego stopnia jesteśmy w stanie poznać drugiego człowieka. No dobrze, zajmijmy się chwileczkę symbolami, jakie w tej lekturze występują. E, Symbol, pierwszym symbolem może być pobielany grób. Grób będzie symbolizował nam Brukselę, czyli to miejsce, z którego, w którym miała siedzibę kompania handlowa. Natomiast pobielany jest to określenie zaczerpnięte z Ewangelii Świętego Mateusza i oznacza coś, co z wierzchu jest ładne, wygląda ładnie, natomiast w środku jest przerażające, jest takie ciemne, zepsute, budzi strach.
I to właśnie był, będzie do, dobra, dobra metafora Brukseli. Następny symbol, rzeka Kongo. Rzeka Kongo stanowiła dla Europejczyków łatwy dostęp do serca Afryki. Oni nie musieli tłuc się przez pustynię, czy też od strony Atlantyku, przez cały kontynent pieszo, żeby do tego serca Afryki dotrzeć. Oni mogli tam bezpośrednio wpływać statkami. Więc z jednej strony było to łatwe, z drugiej strony żeglowanie tą rzeką wcale nie było takie proste. Tam były silne prądy, mielizny, głęboka woda. E, także w pewien sposób Afryka, mamy tutaj pokazane, jakby Afryka broniła się, broniła e, się przed e, tą inwazją białych ludzi, broniła im dostępu do swojego serca. Następny symbol mgła. Czym jest mgła? No spójrzcie, mgła pozwala nam widzieć tylko na pewną odległość. I tutaj mamy podobnie, na przykład z postacią Kurtza. Poznajemy go na podstawie tego, co słyszymy. Wiemy o nim tylko to, co słyszymy. Ludzie mówią, że on jest wybitny, że on jest nieprzeciętny. Nie wiemy o nim tak naprawdę nic więcej. Z czasem się dowiadujemy, ale to dopiero jak idziemy dalej. Co jeszcze może symbolizować ta mgła? Mgła może właśnie symbolizować, yy, symbolizować to spojrzenie innych ludzi na kolonializm, tych, którzy z tym kolonializmem nie mieli bezpośredniego kontaktu. Im się wydaje, że to jest coś fajnego, coś pięknego, jest jakaś misja w tym, jest jakiś podniosły cel, natomiast okazuje się, że tak naprawdę chodzi o zysk. I tutaj e, biali ludzie wcale nie są tymi oświeconymi, tymi, tymi dobrymi, którzy jadą kolonizować te, te, te ciemne, tubylcze ludy. Następnym symbolem są kobiety. Marlowe określa kobiety jako powierniczki naiwnych iluzji. Rzeczywiście nie można tego traktować jako komplement, kojarzy się raczej pejoratywnie. Natomiast o co chodzi? E, tak jak Wam powiedziałam na przykładzie ciotki Marlowe'a, kobiety bardzo często były w społeczeństwie tymi, którym nie mówiło się tej całej prawdy, tak? Właśnie przedstawiało się ten kolonializm od tej dobrej strony, co miało pewne swoje zalety, ponieważ jakby dzięki temu w społeczeństwie e, trwało takie przekonanie, że ten kolonializm jest dobry i to w pewien sposób sankcjonowało ekspansję tego kolonializmu. Dobrze, mamy jeszcze kobiety robiące na drutach, które Marlowe spotyka. On potem wspomina je e, w ciągu swojej podróży i mówi, że, mówi o nich, że były odźwiernymi wrót ciemności. I ostatni symbol, z jakim mamy do czynienia, to słowa, które wypowiada Kurtz tuż przed śmiercią, czyli zgroza, zgroza. Można to różnie rozumieć. Można rozumieć to w taki sposób, że on był przerażony tym, Jacy są czarni ludzie. On przecież pisze w swoich listach, że należy ich wytępić. Z drugiej jednak strony być może na koniec uświadamia sobie tuż przed śmiercią, czego dokonał. Nie tyle czego dokonał, ale co tak naprawdę zrobił, jakich okrucieństw się dopuścił. I może tutaj jakby następuje ten moment oświecenia i, i to właśnie oznacza, oznaczają te jego słowa. Zgroza, zgroza. Tak naprawdę ta zgroza według Conrada jest czymś, co, co, czego, co tkwi w człowieku, ale człowiek nie ma e, świadomości, że to się w nim znajduje. Dopiero właśnie uświadamia to sobie tuż przed śmiercią. I tak naprawdę Conrad daje nam tutaj do zrozumienia, że w każdym z nas tkwi to zło, które ujawnia się właśnie, kiedy jesteśmy sami, kiedy nikt nie patrzy, mamy skłonności do tego, żeby zachowywać się w taki zły sposób, przeciwstawiać się konwencjom narzuconym przez cywilizację. No dobrze, teraz bym chciała, żebyśmy chwileczkę zastanowili się nad znaczeniem tytułu, który jest zdecydowanie symboliczny. I tak, powieść jest anglojęzyczna. Tytuł angielski to Heart of Darkness, czyli Serce ciemności. Jeżeli w ten, w ten sposób będziemy ten tytuł rozpatrywać, możemy go potraktować jako oksymoron. Jeżeli przyjmiemy, że serce jest symbolem czegoś dobrego, na, piękna, dobroci, miłości, natomiast ciemność jest, jest czymś złym, niepoznanym, przerażającym, e, to ten tytuł będzie stanowił oksymoron. Oksymoron jest to taka figura stylistyczna, w której mamy zestawione dwa słowa o przeciwnym znaczeniu, jak na przykład e, gorący lód. Więc tutaj serce ciemności też będzie stanowiło ten oksymoron. E, jednak wróćmy do polskiego tytułu. Jądro ciemności. Moim zdaniem, bez względu na to, czy to będzie serce, czy jądro, chodzi o istotę ciemności, o, o ten sam środek tej ciemności. I teraz, e, czego symbolem może być ten tytuł? Pierwsze skojarzenie, które pewnie w nas się budzi, to serce Afryki, serce czarnego lądu, w którym mieszkają czarni ludzie. Kolejnym skojarzeniem może być to, e, że jest to serce tego czarnego kontynentu, tego ciemnego, zacofanego, e, dzikiego kontynentu, w którym nie ma w ogóle wiary chrześcijańskiej, tak? To może być kolejny symbol. Dalej, jądro ciemności może właśnie symbolizować to zło, to, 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 to jądro zła, które tkwi w każdym człowieku, które tkwi w ludzkości. Ludzkość mm, na przestrzeni swojego rozwoju musiała, ucząc się żyć w społecznościach, musieliśmy ustalić pewne reguły życia w społeczeństwie i się do nich dostosować. No i przez setki lat udało nam się to doskonale. Żyjemy w cywilizacji, przestrzegamy tych konwencji cywilizacyjnych, ale tak jak widzimy w jądrze ciemności, człowiek, który zostaje wyrwany z tego europejskiego kręgu cywilizacyjnego i wrzucony w, w jakieś dzikie, jego zdaniem, otoczenie, zaczyna, usprawiedliwia się Twierdzi, że nie musi już przestrzegać tych konwencji i usprawiedliwia to tym, że właśnie znajduje się wśród dzikich ludzi. Może usprawiedliwia to przed innymi, może też bardziej przed samym sobą i to daje mu w jakiś sposób prawo do zachowywania się w ten nie do końca odpowiedni sposób, tak jak mamy tutaj do czynienia z Kurtzem. To jądro ciemności może nam symbolizować rzeczywiście to jądro zła na świecie, ale niekoniecznie ten, ten czarny, ten ciemny kontynent, jakim jest e, Afryka. Być może Conrad chciał pokazać, że tym jądrem ciemności, tym jądrem zła jest tak naprawdę Londyn, czyli ta jakby stolica kolonii. Pamiętajmy o tym, że Anglia jest w tym czasie kolonialnym imperium. I być może autor chciał nam tutaj pokazać, że całe to zło, które, e, którego dokonują kolonizatorzy, całe to zło wywodzi się właśnie z Londynu. Jak powiedziałam, tytuł jest symboliczny, więc możemy go rozumieć na różne sposoby. Dobrze, moim zdaniem to są najważniejsze rzeczy, jakie o tej lekturze powinniście wiedzieć. Oczywiście odsyłam Was do przeczytania streszczeń i charakterystyk bohaterów, jeżeli nie przeczytaliście lektury. Powiem szczerze, będąc w liceum nie przeczytałam tej lektury. Z jakichś powodów nie mogłam przez nią przebrnąć. Dopiero czytając ją na studiach, na, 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 na kursie z literatury angielskiej e, w oryginale, no jakby ta... E, jakby ten utwór e, trafił do mnie i, i zaczęłam go doceniać. Może musiałam po prostu dorosnąć. Radzę Wam przeczytanie tej lektury, mimo że mnie się to nie, nie, niestety nie udało, będąc w liceum. Natomiast e, to by było wszystko z mojej strony. Widzimy się w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że w poniedziałek, o ile znowu coś się dziwnego nie wydarzy, ponieważ ten filmik o tej lekturze nagrywam już dla Was trzeci raz. Z pierwszego razu nie byłam zadowolona, w drugim okazało się, że są jakieś błędy w pliku i już po odpowiednim jego poprzycinaniu, co też troszeczkę czasu zajęło, okazało się, że nie mogę go zapisać, bo są jakieś błędy w plikach i nagrywam więc dla Was go trzeci raz. Mam nadzieję, że tym razem wszystko będzie dobrze, to znaczy jeżeli oglądacie go, to znaczy, że wszystko poszło ok. Więc jeżeli Wam się spodobało, to łapki w górę, subskrybujcie kanał, jeśli jesteście nowi i chcecie więcej omówień lektur i chcecie być na bieżąco. E, możecie na stronie na Facebooku albo na Twitterze, które, które są w linkach na dole, zamieszczać Wasze propozycje lektur. Postaram się omówić te lektury, które e, są na liście maturzystów. Wiem, że na pewno nie zdążę wszystkich, ponieważ czasu jest za mało, ale chociaż część z nich, dlatego e, piszcie w komentarzach, które są dla Was najtrudniejsze, które stanowią największy problem. To niekoniecznie muszą być powieści, to mogą być jakieś e, utwory poetyckie, jeżeli na tej Waszej liście się znajdują. Dobrze, to wszystko. Widzimy się w kolejnym odcinku.